Siemanko, tu Piersi.
Siema. I Fifi.
Jesteśmy z ekipy Śląski Azyl, przyjechałyśmy z Zabrza, tworzymy razem markę odzieżową Hulaj. Przyjechałyśmy na Tancbudę, super zawody taneczne, jest piękna pogoda, bardzo dużo ludzi, super atmosfera, mega zajawa i bardzo dobry vibe. Przyjechałyśmy tutaj ze swoim stoiskiem. Jest to marka odzieżowa skierowana dla tancerzy przez tancerzy. <laughs> Robimy to dla Was, zapraszamy Was do naszego sklepu, zapraszamy na naszego Facebooka i Instagrama Hulajwear.
Hej, jestem Oliwia Marciniak, reprezentuję Wiolinki, Zonta Fam, Bloody Mess i pochodzę z Katowic, ale tańczę w Gliwicach w Check This Out. Jestem zadowolona, zawsze może być lepiej, może być gorzej, to zależy wszystko od dnia, ale jestem zadowolona ogólnie z moich walk. Najwięcej problemów sprawiła mi walka z Julką, bo jej taniec jest na bardzo wysokim poziomie i zawsze muszę się spiąć, jak z nią walczę, jest niesamowita. Uważam, że jeżeli jest zorganizowane miejsce tak, że są światła, jest trochę ciemno, to jest bardzo dobrze, jak jest dużo miejsca, bo nie trzeba się gnieździć i nie jest tak gorąco. Najważniejsze w tańcu jest dla mnie charakter i po prostu słuchanie muzyki. To, co muzyka mówi, to tak trzeba tańczyć.
Hello, jestem Oshit, Techno Homeless Explosion, King Size Crew, Wojownicy Krzyża, B-Boy Electro, B-Boy Represent, Poznań Miasto Doznań. Czy spodziewałem się, że wygram? Może liczyłem na to i bardzo tego chciałem. No i cieszę się, że się udało. Miałem bardzo duże wsparcie od ekip, od ludzi. Jakby czułem ich w serduchu, a nawet jakich nie było na miejscu, więc jakby jak to nie było, jak było się nie odpalić, no nie? Forma finałów osobno jest w porządku, chociaż ma to swój urok, na pewno ma to swój urok. Fajnie było też odpocząć, przygotować się i też, że jest taki, te finały są takie specjalne wtedy. Chociaż czuję, że jakby to wszystko się działo pod rząd, no to można byłoby wykorzystać hype, który się dział wcześniej. I jakby na przykład czułem się wczoraj, że jestem mega na gazie, no to musiałem się dzisiaj bardzo dobrze rozgrzać i roztańczyć wcześniej, nie? Więc to tak, ale pół na pół, nie? Super organizacyjnie. Naprawdę bardzo podobało mi się cała otoczka tych zawodów, cały parkiet, jakby harmonogram, to, że każda kategoria była z osobna, to było super, bo nie trzeba było czekać, nie stygło się, tylko cały czas się leciało. Forma eliminacji bardzo ciekawa, to było super, że właśnie były bitwy, dużo w kołach, jakby nie było pchania się, bo było wyczytywane, jednocześnie można było bardzo dużo potańczyć, więc to było naprawdę super. Sędziowie, goście, którzy przyjechali, to, że b-boying i hip-hop był na jednej imprezie, super. DJs, no i super, nie? <laughs> I rozmach, duża impreza, fajnie.
Bojarczyk reprezentuje ekipę Hajime no Owari i miasto Wrocław, i państwo Armenia, i państwo Polska. Bardzo dobrze się czuję dzisiaj z pierwszym miejscem na Tancbudzie, tym bardziej dlatego, że w końcu udało mi się przełamać passę i wygrać z Sapą. A więc podsumowując, można powiedzieć, że z każdą walką coraz bardziej się rozkręcałem i w finale dostałem najsilniejszego przeciwnika i tańczyło mi się najlepiej, więc też muzyka mnie poniosła, więc o to chodzi, cieszę się, jest dobrze. Tyle.
Siemanko, tutaj bboy Kido, reprezentuję ekipę Breaknuts Crew i pochodzę z Łodzi. Jesteśmy teraz na Tańcbudzie Volume 3. Wziąłem udział w kategorii hip-hop i z racji tego, że jestem b-boyem, dużo osób było zaskoczonych, że wziąłem w tej kategorii właśnie udział i pytają się mnie, czemu ja wziąłem w tym udział. Ogólnie moja odpowiedź jest prosta. Miałem małą kontuzję, która mi przeszkadza troszkę w tańczeniu breaka w tym momencie i stwierdziłem, że chcę po prostu pocisnąć i otworzyć się w hip-hopie. A że poszło mi zaskakująco dobrze, nie spodziewałem się, że dojdę aż do top 8, ale po prostu jakby robiłem swoje, wjeżdżałem, czułem muzę, jakby to jest najważniejsze u mnie w breaku i wiem, że ludzie ze środowiska hip-hop, z tańca hip-hop również cenią sobie muzykalność, więc w tym jestem dobry, więc czułem się ok. Aczkolwiek często ciężko mi było dodawać różne elementy takie groove'owe, hip-hopowe, gdzie dużo osób to miało. Chciałem to włożyć, ale nie zawsze było ok.
Siema wszystkim, z tej strony Mostek z Wrocławia. Jesteśmy właśnie na Tańcbudzie. Dzisiaj drugi dzień niesamowitych zmagań i zawodów, gdzie spotykała się bardzo duża ilość tancerzy z całej Polski, więc właśnie trwają finały formacji i niedługo będzie rozdanie nagród. No i co mogę więcej powiedzieć, po prostu sztos impreza. Gratuluję Filipowi za mega organizację, mega zaproszonych gości, wszystkim za świetny naprawdę poziom, no i genialną atmosferę.
Mam nadzieję, że do zobaczenia za rok. Widzimy się w Zielonej Górze. Wszystkiego dobrego, szerokości na powrocie do domu. Bawcie się i do zobaczenia na kolejnych evencikach i na kolejnej edycji. Właśnie tu, w Zielonej Górze.